Hej, cześć, witajcie, z tej strony Patrykplayer i witam was w kolejnym odcinku z serii Jurassic World Evolution dwa. Y, właśnie dzisiaj, y, czyli w Dzień Kobiet, y, wszystkim życzę wszystkiego najlepszego z tego, z okazji tego dnia. Y, wyszedł dodatek y, D L C dokładniej y, do Jurassic World Evolution dwa. Y, to jest D L C Obóz Kredowy. Na Netflixie jest taki serial, może oglądaliście, może nie. Ja oglądałem, mi się szczerze podobał. I mamy nowe dinozaury. Myślałem, że będzie kampania, ale się trochę zawiodłem. I mamy na przykład Scorpio Rexa, to jest Scorpios, tutaj po angielsku chyba, nie, nie wiem. Ja go nazywam Scorpio Rex, może on się tak nazywa, nie jestem pewien, ale no. I mamy tutaj też Indoraptora. Yy, najpierw wypuścimy Indoraptora. Yy, tak, wiem, że w sumie on tu mi się jakieś osiągnięcie robi. Yy, teoretycznie nie powinienem tego wypuszczać, no bo tutaj właśnie mi się też osiągnięcie robi. Mieliśmy zobaczyć, ale z racji tego, że jest dodatek.
Doctor Henry Wu here, geneticist.
Wow, ale on mega ładnie wygląda. No i zrobiłem jakieś osiągnięcie niestety.
The Indoraptor.
Tutaj też dodali właśnie, że się z człowiekiem na przykład.
This is a dinosaur created with a purpose. It can even see in the dark and uses echolocation to find its prey.
Czy coś. Yy.
Now, nature might eventually have created the Indoraptor, but I got there first.
O! A to akurat jest fajne.
Is it dangerous?
O, można sobie tak jako człowiek łazić.
Yes. But then so is science.
Tu jak tu, aha. To jest mega fajne, szczerze. Yy, na pewno wrócimy, ale dobra. Tutaj mamy tego Indoraptora, nie będę się zagłębiał. Yy, mamy również Scorpiorexa. Nie wiem, jak on działa, nie wiem w ogóle nic o tym dodatku. Myślałem, że właśnie będzie kampania, no ale niestety. O! Nie wiem, czy to jest kamuflaż, czy... On ma taką skórę. Możliwe, że nie wiem, że mu się ustawił jakiś... Nie wiem. Bo on inaczej wyglądał. Możliwe, że to jest jakaś skórka. Ale tego nie wiem. Tutaj przyspieszymy. On, jeżeli dobrze pamiętam, to on właśnie był mega potężny, ponieważ jednym kolcem umiał zabić dinozaura. Yy, widzi tak na podczerwień. Yy, to jeszcze... Yy, nie wiem, szczerze, yy, na niego to trzeba właśnie było mieć specjalne lekarstwo. Pierwsza hybryda doktora Wu. A więc no. Yy, No jest on brzydki, nie oszukujmy się, ale wygląda po prostu przepięknie. Zobaczymy, czy się będą bić Scorpiorex i Indoraptor. I ciekawe szczerze, czy zabije, zabiją się, ta, czy Scorpiorex tutaj też będzie taki potężny. Yy, ale mamy też nowe dinozaury, nie tylko ten. Yy, próbowałem tutaj zrobić jeszcze, modyfikować genom, ale nie wiem szczerze, czy to jest ankylozaur. Yy, możliwe, że tutaj się coś zmienia, ale no nie widzę tutaj, żeby tutaj właśnie było, nie wiem, ruzia czy coś. Yy, Szkoda, szkoda, bo nie wiem jeszcze jak to działa, więc nie pokażę. Ale na pewno jak będziemy normalnie grać, to pewnie te rzeczy też będą. Ale mamy nowego dinozaura. Ten był. Tych nie będę. T-Rexa ewentualnie. Velociraptor również nie. On. On był w bodajże trzecim sezonie. No. No ale nie wiem, czemu one się nie biją. Może oni się akurat nie biją. Jeszcze wezmę może Indominusa Rexa. Rozpocznij. Tutaj jeszcze Indominus. Ajajaj. Nie, dobra. Indominusa nie będę dawał, bo jestem szczerze mega go ciekaw. T-Rex to T-Rex. A więc T-Rexa mogę wypuścić. Tu wydaje mi się, że będzie trzeba zmienić trochę teren. Mam również wszystkie budowle. O nie, nie, nie. W sumie można by go pooglądać, czy on ma takie same animacje mniej więcej. E, nie wiem, zobaczymy. Dobra. Wypuszczamy wszystko. No mega szkoda, że mi się to zalicza tutaj, no ale nic na to nie poradzę. Na pewno też będzie wielki turniej. Możliwe, że dokupię jeszcze dwa dodatki, czyli Deluxe i jakaś późna kreda, czy coś w tym stylu.
This one's more my speed. Tyrannosaurus is named after the Arabic word for courage, which is kind of my thing.
No tutaj mamy te, które właśnie też były w trzecim sezonie, które e, uderzyły na przykład łódź, tam się chowali.
This dinosaur is easy to care for and really only wants a comfortable place to eat and rest, and to be left alone. <laughs> Sound like anyone you know?
O, o. Nie. No dajesz. Gwiazda odcinka. O! Nie. Oni się chyba nie biją. Zobaczymy. Dobra. Wybierz. O, dwa nawet. A to tutaj agresywny, czy... A dam to. Jak się robi.
Tak, weźmiemy, może przejdą. No, miejmy nadzieję, że one się w ogóle mogą bić, bo ja tego nie wiem. A, no tak. Ej, to budowanie tych płotów. No tutaj tak, no dobrze jest, że to jest. Ale no trochę to też przeszkadza. A, no właśnie. No ja bym chciał, żeby oni się bili, ale nie wiem, czy to jest w ogóle... Mogę tutaj, może coś w ustawieniach jest. A nie, to nie te ustawienia. A nie wiem, nie widzę. Tak to były ustawienia właśnie tego trybu, a teraz nie wiem, jak to działa. Szkoda. Nie wiem, dobra, wypuszczamy T-Rexa. Jest i król.
Hi, I'm Claire Dearing. I know it must be overwhelming to meet all these new people, but you're about to embark on a life-changing adventure.
A, szkoda. Mega mi szkoda, że to osiągnięcie właśnie.
It certainly was for me.
No. Niech się biją. Zjedz ktoś coś, kogoś.
Trust me, you'll understand.
Coś mi się wydaje, że tutaj może być wyłączone bicie się.
There isn't a more iconic
A nie, są ustawienia piaskownicy. Dobra. E, pora dnia, poziom pogody. Y, a to tutaj weźmiemy dzień. E, no to ja tutaj szybko to ustawię. E, o, a nie, to jajka. E, bez ucieczek. A, właśnie, no. Okej. Dobra, teraz się będą bić.
dinosaur than the T-Rex. Even people who don't know the difference between herbivore and carnivore know all about the Tyrannosaurus Rex.
O, za szybko. No ale zabił, szybko.
And when you see her up close, feel her gaze, you understand why the T-Rex was the ruler of the Cretaceous
Ojej. No ale polują. Zobaczymy, szczerze. Ja bym tego T-Rexa uśpił. Ale zobaczymy. Może będą ciekawe walki. Dobra, tutaj troszkę przyspieszę.
Oczywiście naszymi głównymi nie są na przykład T-Rex. O, jest Indoraptor kontra Scorpio Rex. Scorpius Rex, nie wiem, nie wiem. Coś tak. Wiem, że na niego też ogień działa. Jest, będzie, jest, jest walka. Indoraptor. O! On już nie żyje prawie. Kuu. Wow! Scorpio Rex pokonał Indoraptora na dwa hity. Zobaczymy, jak to będzie z T-Rexem, ale zgaduję, że T-Rex może paść jeszcze szybciej. Wow. To ja nie wiem. Ciężko będzie znaleźć przeciwnika. Dlatego tutaj chyba będzie trzeba dać no właśnie naszego T-Rexa, tylko że totalnie zmodyfikowanego. Tutaj zdrowie, e, mogę tu zwiększyć. A nie, długowieczność to nie. Y, apetyt. O, da się takie rzeczy w ogóle. Wytrzymałość. No. Dobra, y, to jest to. Nie wiem, jakiś pokorny. Y, tolere-, tolerancja, walka. Aha, nie mogę. A, jest limit. Dobra. Y, walka. Silny. Odporny. No i tutaj nie mogę, no to akurat słabe. Ale dobra, no nic nie poradzę. Dobra. Mamy tego naszego. Dobra, kiedy on się będzie bił?
Scorpiorex!
Eee, nie. Przyszedł. Eee,
Co przyszedłem? Co?
no, widzicie? Mikołaj jest. Eee, no to...
Jaki Mikołaj Mikso.
Tak, tak.
Śmieć. Co do mnie odzywasz?
Dobra, e, Scorpiorex pokonał e, Indoraptora na dwa strzały. Walnął go raz ogona, zadał mu osiemdziesiąt procent.
No ale przecież on może jeszcze zatruwać.
No i po prostu go wyjaśnił, jak miał dwadzieścia.
A to jest... Aha, to jest kreatywny.
No, bo nie ma kampanii. A więc no.
W jakiej kampanii?
E, no nie ma na przykład kampanii albo teorii chaosu tak zwanej.
A norm... Teoria chaosu to jest ty.
O, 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 jest!
To jest, to jest jak tytuł z ten.
O! Wow! Poczekajcie. To my sobie weźmiemy widok z pierwszej osoby.
Ty! Ej, Patryk!
A. O.
Wiesz co?
Co?
Teoria chaosu to był y, ten.
Dajesz! Czy ty...
To była nazwa jednego z odcinków.
O! Ile? Aha. Zdo... Mało, ale jest... Otruty jest! Truje.
Wow! T-Rex niszczy Scorpiorexa.
No czego żeś się spodziewał?
No.
Znaczy w grze to Scorpiorex to e, był szybszy o wiele i...
W grze?
Boże, w, w serialu to on był o wiele szybszy i sprytniejszy.
A?
Ty, a co jeżeli się dało coś podpalić?
No właśnie też się zastanawiałem, tutaj jeszcze takie dinozaury są. Ale spodziewałem się, że tutaj jednak T-Rex szybko padnie, a tutaj jednak się zaskoczyłem. No to chyba tego T-Rexa nie potrzebujemy. A więc, e, no co, Scorpiorex. Rozpocznij. Tu mogę usunąć, odrzuć wszystkie jaja, tak. Dobra, i jeszcze jeden. Zobaczymy.
A Scorpiorex to jest Scorpiorex?
No właśnie.
W, w serialu, no to, to kozacko wyglądało. A pokazywałeś Sztusie? Tak? Ona się tak nazywa.
Jaką szczusię. Chyba ci się pomyliło.
Sztusia. Ruzia!
No. No chciałem pokazać, ale...
Sztusia. Co to Sztusia?
Nie wiem, właśnie się zastanawiam, o czym ty mówisz. No ale dobra. E, ten T-Rex jest otruty. On umrze.
A, wiem! Wiesz co ja <laughs> o czym ja powiedziałem? O jak wytresować Smoka dwa.
Wiem, wiem.
Boże, nie dwa, tylko serial.
O, o. Ale... O.
Ale kozacko. To pokaż Ruzia.
Nie ma.
Czemu?
Znaczy jest, ale ja nie wiem jak.
No to jest skórka.
Wiem.
A to, to jest dwójka? Tak?
No, wypuszczam.
Nie wygląda. Ale kozacko. Nie wygląda szczerze jak dwójka.
Mm, bo tutaj... Ale no ten Scorpio Rex, szczerze spodziewałem się, że on łatwo rozgromi. A tutaj jednak, no nie, nie wiem, przynajmniej ja nie umiem tych skórek znaleźć. Był jeszcze to, Kentrozaur, i to był kolec chyba, czy coś w tym stylu. A duży, to chyba ten będzie.
Tak, to będzie ten. Weź y, tą.
Poczekaj.
Y,
Dobra. Miejmy nadzieję w sumie, bo chcę go zobaczyć, a wybiorę wszystkie jaja. Yy, rozpocznij. I tutaj.
no weź dinozaur.
Yy, I weźmiemy, spróbujemy tą różę.
E.
Co?
No to, no co ty pomijasz?
Co? To nie jest y, ankylozaur.
A.
To jest ankylozaur. I an...
Tyle jest dinozaurów, które wyglądają tak bardzo podobnie. No to jest to.
To jest róża. Dobra.
Ruzia. No, Ruzia.
Nie.
Scorpiorex. Dobra, a widzowie, znowu jesteśmy sami. No, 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 no. Tutaj T-Rex umrze, no. No, myślałem, że będzie szczerze kampania. No, jak na trzydzieści złotych ponad, no to trochę się zawiodłem. No ale, no niech już będzie. O! Biły się przez chwilę. Zły stan zdrowia. O, jest, bije się. O, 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 o! Uuu! Scorpio Rex. Scorpios, nie wiem. O, dwa procent zdrowia.
A jeszcze on ma ten.
Trucizna. Oj, szkoda Rexa. O! Uhuhu. No nieźle. No niestety i pada. Już zero procent
Co?
zdrowia.
Ale on nie wychodzi.
No.
O.
No niestety, Scorpio Rex i jego trucizna. Hmm. Dobra. No i tak, no to jest, jeżeli się nie mylę, to to jest właśnie kolec.
Tak, to jest...
Hey, my name is Isaac Clemens, and it's great to finally meet you.
On był albo kolec, albo kieł.
I hope you're ready, because the dinosaurs can't wait to meet you too.
No nie pamiętam już dokładnie.
Podobno to oglądaliśmy.
O, jest Ruzia. Ale nie koja- kojarzy mi się, że był tak, była taka kłótnia.
The Kentrosaurus is another of those spiky-backed dinosaurs.
O, i zobaczymy, czy Scorpio Rex również jest taki potężny na ankylozaury.
A dinosaur that relied on intimidation to keep predators at bay. And failing that,
Bo w serialu
No bo w serialu no on nie miał zrówny.
to catch and chew. Think of it as a prehistoric
nie, nie miał jak wygrać nawet. O, o, tu się chyba będą bić.
They call this the Ankylosaurus.
Nie?
I call it an armored walking, breathing trouble.
O, zobaczymy, zobaczymy.
Still,
O, dobra, stop. To...
trzydzieści pięć.
Jakie trzydzieści pięć?
some might call it charming, amusing, delightful.
sześćdziesiąt?
Each to their own.
trzydzieści pięć straci.
A, może tak.
Zły stan zdrowia. O! O, ale dostał. I kto to wygra? O, tutaj zobaczymy, czy to będzie też normalnie. Bo na pewno będę nagrywał teorię chaosu. A, nie da się skakać. Dobra. O, tutaj się znowu bije któryś. No, któryś.
A są jakieś skórki do tego przypadkiem?
No i są. No przecież to nie jest normalna skórka. Ona sama taka jest podstawowa.
To nie wygląda.
O!
O! To nie wygląda jak z serialu, tak.
Jest. O, tutaj jeden żre. O, nie działa mi. O! Ciekawe, czy jakbym miał drzewo, to by wciągnął? A, ci się będą bić? O.
Kieł, fałys, luzia. Nikt tego się nie spodziewał, że będą się bić.
O, ale mało to.
Co nie?
No.
A gdyby tak było w serialu, gdyby się spotkali.
Mhm.
No to zobaczmy, kto by się
A, tutaj, a, tutaj nie ma do wstawienia. O, tutaj jakieś... Nie wiem, to sobie sprawdzimy.
Plan.
Na pewno w teorii chaosu, a nie tak. No bo ja tutaj mam akurat wszystko. O, tyle tego wszystkiego jest. Tu nawet są jakieś laguny, ale tego nie będziemy sprawdzać. Pewnie jakieś walki latające się chyba nie biją. I tutaj właśnie. A, no, tu mam... A, to są te. Okej. Dobra, przyspieszymy. Może się będą bić? Chyba że się nie biją z ankylozaurami.
No tutaj znowu się bije luzia.
No. Chyba się... O, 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 o. Chyba się tylko obkrążają. No. Dobra. Tutaj to sprzątniemy. Wszystkie te ciała, żeby nie miały co jeść i zobaczymy. Dobra. Ale to jest dziwne, że one się nie gryzą.
Mhm. Okej. Okay.
Czyli ewidentnie e, oni po prostu nie zaczynają do nich, bo nie mają szans.
No chyba tak. No to jest też szkoda, że właśnie takich rzeczy nie ma. No ale co?
No ale i tak po co by miały atakować? Mieli w sumie atakować, bo
I szkoda, że się nie biją.
nie biją się pewnie przez.
Ankylos, Ankylo. Dobra. E, no co, no to chyba będzie koniec y, odcinka. Dzisiaj najprawdopodobniej było inne audio, bo mi trochę mikrofon nie działał. E, a więc, y, no, jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapiać kolejnych filmów.
I wpadnijcie na mój kanał oczywiście.
E, no i zapraszam was na Discorda, subskrypcja.
Bo mam przyjacielem sprzętu i ma dać link w opisie.
Tak, dam, dam. Mhm. No, a więc, y, no, jak widać, oni się chyba nie biją. A więc, a, jednak. A nie, dobra, nieważne. A więc y, zapraszam was, tam też giveawaye i tak dalej. Y, ciekawe rzeczy.
Dzisiaj był wynik na T trzy, ale zbagował... Wiecie, Discord był... Wyłączyli sobie Discorda, bo nic się nie dało pisać.
O, jednak się biją.
Ooo! No, tak jak mówię.
Co? Ech.
Eee, trucizna pewnie.
Ale no nie, nie no. Przynajmniej w serialu tak było, że one się, no Scorpiorex nie mógł wygrać, no bo nie miał się gdzie wbić.
No ten akurat był wybity.
No tutaj to jest takie... No nie wiem.
Nieprawdziwe. Ty, a w jedynce był ten dinozaur?
No, mm, który ten?
Mhm.
Nie wiem.
No to jest w sumie takie nieprawdziwe, no.
Ankylo? Był. No, nie.
To nie jest tak za bardzo prawdziwe, bo...
No ten dodatek, dobra. E, a więc no, jeżeli film wam się spodobał, to tak jak już mówiłem.
Tak to okej, ale...
E, w sumie szkoda, czy polecam dodatek? E,
Średnio, średnio.
taki średni, no bo nie dodaje kampanii, dodaje kilka dinozaurów. E, no głównie skórki, no, skórki, no, Scorpiorex i ten taki jakby z wachlarzem.
Jakie dodaję?
A, nie, jeszcze jedna rzecz jest, o której totalnie zapomniałem, a jest po prostu przecudowna.
Yy, czyli gdzie to jest Parasaurolophus.
Byczek. Tak?
Nie. Ale też jest byczek. Yy, Parasaurolophus nie mogę znaleźć.
Y, mógłbyś szybko nie przewijać, to by było, nie?
Yy, roślinożerny. O, tak, będzie chyba szybciej. I tutaj mamy Amangazaur, to nie, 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 nie.
Ty, ty.
O, tu jest. I jest y, specjalna skórka. Nie wiem, czy to skórka jest. Tak, jest. O, taką wezmę.
O!
Jest to po prostu przekozackie.
Zapamiętali to. Dobra, już kończ to.
Dobra, dobra, kończymy, kończymy zaraz.
Dobra.
Szybko tylko to wy, wypuszczę. One wyśmie się, pff, świecą, świecą w nocy.
Wyśmieją się.
Muszę szybko zmienić ustawienia. Y, tutaj gdzie y, dzień, no.
Tam górka.
Noc. Y, dobra. Y, I
Nie pomijaj, nie pomijaj.
wow, one się tak zmieniają.
Grafika jest taka B.
Dobra, dobra. One się tak zmieniają powoli. Jeżeli jak się zmienia z właśnie noc a dzień. Wow. Ale one piękne. No po prostu, no to jest piękny taki kolor.
Okay, so this next dinosaur, the Parasaurolophus, has a flair for the dramatic, especially where its head is concerned.
Skórki są nawet fajne, no ale gorzej, że Skotorexa chyba nie ma na tej grze.
It has a distinctive cranial crest, which is used for added resonance in its
Na czym?
Jest na kampanii?
vocalizations and to regulate its body temperature.
Na kampanii nie ma, ale pewnie jest na teorii chaosu Jurassic World. Ale nie jestem pewien.
Może kiedyś będzie seria.
No tak, no mam taki zamiar zrobić, no ale zobaczymy. E, no to tak. E,
Ale w końcu po roku. Ruskim był jakiś odcinek z ruskim.
dobra. E,
O kurde, nie powinienem mówić ruski.
e,
Rex.
no to e, tak jak mówiłem, tam wpadnijcie na Discorda i tak dalej i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!